Wraca król afrykański do swojego kraju, zbiera całą tą śmietankę, zresztą w tym afrykańskim, no to w afrykańskim kraju to może nie śmietankę, tylko zbiera całą tą swoją świtę i mówi tak: słuchajcie, ci nasi szamani od zaklinania deszczu, to my ich dawno powinniśmy zeżreć. Oni się do niczego zupełnie nie nadają. Jak ja byłem teraz w Londynie, to tam zabrali mnie na taki stadion. Tam się tak zebrało z 50 tysięcy ludzi. Na murawę wybiegło najpierw 11 w granatowych strojach, potem 11 w czerwonych strojach i wyszedł taki najważniejszy. W czarnym stroju. Wziął gwizdek, gwizdnął, jak lunęło. To taki dowcip a propos tego, co czytał Janek i a propos tego, co się wydarzało. Janek napisał taką piosenkę Plagi Tuska. No i coś w tym jest. Tak naprawdę to mamy piękną, złotą polską jesień, tylko akurat w ten wtorek, kiedy miał się odbyć hit jesieni, mecz Polska-Anglia, jak lunęło. Oj, doszło do drastycznych scen. Kto plamę dał? PZPN, delegat FIFA, NCS. Każdy zaświadczeń ma już plik, oświadczeń stos wygłasza w mig, wymówki szuka. Ekstra fest, a wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Zamiast murawy pluskał sap, piłka pływała kaczką w pław, kompromitacja oraz wstyd. Drenaż pod trawą, marny coś, drenaż w kieszeni wprawia w złość, strat widzą nie wyrówna nikt. A wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak.
Kibicka, co ma fajną pierś, do kamer nie wdzięczyła się, a podkoszulek pewnie zmógł. Choć grano następnego dnia, nawet zwycięski remis wpadł, blamaż się będzie wlókł i wlókł. A wszystko przez ten głupi deszcz, co niepotrzebnie szczodrze lał. Odwołać trzeba było mecz. Sam Monty Python z nas się śmiał, bo mamy super dach, nowoczesny dach. Tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny dach. Tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Polska w budowie, hasło władz, a tu partactwa publiczas, co tylko mogą, spieprzą znów. Podciągną linię metra tu, no i zawali się w gwizdu, za 2 miliardy stadion cud. A wszystko przez ten głupi rząd, co tylko wodę umie lać. Uczciwy jak sam Amber Gold, już żal się z niego nawet śmiać, bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Bo mamy super dach, nowoczesny tak, tylko gdy pada, to go zamknąć nie ma jak. Dziękuję, proszę Państwa, ostatnio był taki szokujący sondaż, PiS 39, PO 33. To jest naprawdę szokujące, skąd te 33. Ale pojawiła się też pewna nerwowość. Miewam drgawki, liczne czkawki, trzęsą mi się wciąż nogawki, gdy o czwartej RP słyszę, jak astmatyk ciężko dyszę, a przyczyna ewidentna jakże jest, bo ja się boję PiSu i prezesa kaprysów. Gdy noc przeszyje ostry pis, to pewnie mnie przestraszył PiS, a potem drę się już na bis. Bo ja się boję PiSu, niby chcą kompromisu, lecz w oczach mają wrogi błysk, no i łajdakom chcą dać w pysk. Taki naprawdę jest ten PiS. Mam wysypki, grypki, chrypki, tętna ten też za szybki. Mam zawroty, zimne poty, szczękościsku mam nawroty, a przyczyna ewidentna jakże jest, bo ja się boję PiSu. Bardziej nawet niż kryzysu. I byle szelest, byle świst, ja zaraz myślę, że to PiS i dyga we mnie każdy zmysł. Bo ja się boję PiSu, ich niecnych popisów. Ciągle Polaków robią spis, stawiają na patriotyzm, tak demoniczny jest ten PiS.
Bo ja się boję PiSu. Na szczęście jest redaktor Lisu. On będzie kopał, będzie gryzł, żeby pogrążyć wraży PiS, czy to w TV, czy w którymś z pism. Bo ja się boję PiSu, już samego napisu. Na szczęście kocha mnie PO, ubawi kontaktowe szkło, a z Moskwą jest mi haraszo. Na szczęście kocha mnie PO, ubawi kontaktowe szkło, a z Moskwą jest mi haraszo. Przychodzi ojciec do syna i mówi: słuchaj synu, mam dla ciebie fantastyczną partię na żonę. Tato, ale wcale nie mam zamiaru się jeszcze żenić. Ale posłuchaj, to jest córka Kulczyka. A no to co innego. Idzie ten jegomość do pana Kulczyka, mówi: proszę pana, ja mam fantastycznego kandydata do ręki pana córki. Proszę pana, no ale ja nie zamierzałem w ogóle wydawać córki za mąż. Ale pan posłucha, to jest wiceprezes Orlenu. A no to co innego. Idzie ten jegomość do prezesa Orlenu i mówi: wie pan co, mam dla pana idealnego kandydata na wiceprezesa. No ale ja nie szukam żadnego wiceprezesa. Ale to jest zięć Kulczyka. Proszę państwa, może taka piosenka z mojej ostatniej płyty na ochotnika do psychiatryka. U nas jest wolność słowa, ale nie zawsze jest wolność po słowie. Rozmyśla ten i ów, jak tu używać słów. Czy można tak do woli, czy ktoś się przyfasoli? Nie będzie się ociągać, po sądach będzie ciągać, a gdy się wyrok ma, to żadne tra la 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 la. Ta nasza wolność słowa jest jak na łące krowa, co ma swobodę ruchu, no z tym, że na łańcuchu, a żując trawę niszczy to, co w tej trawie piszczy i głośno ryczy mu, a mleka ni hu hu. Publika kocha kłam, więc kłam, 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 kłam. Gdy media masz w kieszeni, to każdy kit się zżeni, wyznaczyć wrogów ludu i wciąż im łubu dubu. Publika prawdę ćnia, wystarczy tra la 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 la. Ta nasza wolność słowa jest jak na łące krowa, co ma swobodę ruchu, no z tym, że na łańcuchu, a żując trawę niszczy to, co w tej trawie piszczy i głośno ryczy mu, a mleka ni hu hu.
Szafarze rzędu dusz, bez ściemki ani rusz, bez dzikiej propagandy, tej z Kuby lub z Ugandy, jest grono dziennikarzy, co jeszcze się odważy, lecz knebel ich się da i skończą tra la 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 la. Ta nasza wolność słowa jest jak na łące krowa, nie taka znowu święta, przeciętna jak bydlęta. Gdy znajdzie się w oborze, to niby więcej może i głośno ryczy mu, a mleka ni hu hu. Ta nasza wolność słowa jest jak na łące krowa. Tak zerwie się z łańcucha, jak ruszy niczym buchaj, jak ryknie na te kłamstwa, jak wierzgnie na gałgaństwa, to ja tam, proszę państwa, to mleko będę pić, to mleko będę pić, to mleko będę pić. Nie. Dziękuję bardzo.